Hej, hej, vlogmas! Jestem niewyspana, bo gadałam wczoraj na FaceTime'ie z moją koleżanką do wpół do pierwszej i nawet nie wiem, kiedy ten czas minął. Zadzwoniłam do niej jakoś o 22 i miałam wrażenie, że wiecie, minęło pół godziny może, a było już wpół do pierwszej, więc no nie wyspałam się. Ale zaprowadziłam Rocha, wróciłam i przyszedł kurier i przyniósł relaks w skryjówce Spidermana. Więc muszę spakować w papier i zawieźć do moich rodziców, żeby Roch nie widział. Bo Rochowi akurat prezenty przynosi święty Mikołaj, więc wiecie. Musi... No, przypał jakby to znalazł, ale widzę, że jest tu w ogóle Goblin, ta Miss Marvel i te trzy figurki, właśnie te główne postacie. Jest auto Ghost Spider i Goblina. Fajne, mam nadzieję, że mu się spodoba. Bo mi się podoba. I byłam w ogóle w sklepie Lego i w Lego Store nie ma w ogóle tego zestawu, więc tym bardziej cieszę się, że mu go kupiłam. A na przykład jeśli mieliby go wycofać czy coś, to uważam, że to jest w ogóle najfajniejszy z tej serii Spidermana. Czy wstałam o 14 i w 5 minut się ogarnęłam, żeby pójść na uczelnię? Być może. Ale czuję się taka jeszcze zespana i mi się w głowie kręci. Okej, więc wstałam dzisiaj rano, zaprowadziłam Rocha, otworzyliśmy jeszcze kalendarz, ale nie nagrywałam tego. Dzisiaj było jakiś taki stolik do łączenia z tymi innymi, ale nie pamiętam już, co to było. Natomiast Roch myślę, że może jutro wam pokażę, bo ja dzisiaj właśnie zaprowadziłam go, wróciłam i przez to, że gadałam z Klaudią wczoraj do godziny pierwszej, to byłam taka zmęczona, że poszłam na drzemkę i wstałam dosłownie jak mój znajomy ze studiów, który mieszka niedaleko, więc często mnie zabiera, dziękuję Witek, napisał, że wyjeżdża i ja dosłownie obudziło mnie to, więc dobrze, że mnie to obudziło, bo inaczej bym pewnie w ogóle nie poszła na uczelnię. I wstałam, ogarnęłam się w 5 minut, wyszłam z domu. Kupiłam sobie tylko wafle po drodze, więc jadłam dzisiaj tylko wafle, a teraz właśnie byliśmy w sumie razem w KFC i to KFC mnie totalnie ratuje, bo tak to bym pewnie, nie wiem, co bym zjadła. Tosty albo pizzę mrożoną z Żabki. Ale jem to i muszę ogarnąć chatę, bo powiem wam, że chciałam ogarnąć wczoraj, przedwczoraj, ale tu jest bałagan w każdym miejscu, w sensie jest i na stole, i w kuchni, i w salonie.
I w łazience. I tak mi ciężko się do tego zabrać, bo nie wiem nawet od czego zacząć. Ale że moi znajomi przyjeżdżają, to muszę to zrobić. Więc zjem i się zabieram do tego, bo nie zdążę. Mam jakieś, nie wiem, godzinę. Która jest 18? Jest 18:55 już? W sumie o 18 skończyłam zajęcia. Okej, czyli ten zegar działa dobrze. No to mam godzinę, żeby ogarnąć. Nie wiem, czy mi się uda. Idę wysłać paczkę do paczkomatu, ale przy okazji idę też odebrać, ponieważ przyszła do mnie jedna paczka, którą zamówiłam, fajna. I druga, która jest podpisana Święty Mikołaj jako nadawca. I jestem mega ciekawa, co to jest, bo no nic więcej nie zamawiałam paczkomatem, więc może ktoś mi coś wysłał. A jeśli tak, to jestem mega ciekawa, co. Okej, tamta paczka, na którą najbardziej czekam, jakby została dopiero wysłana z oddziału, pomyliłam się. Dostałam maila z InPostu i od razu założyłam, że ona przyszła. Ale to jest paczka od Świętego Mikołaja i szczerze mówiąc boję się, co jest w środku. Widać, że to ktoś jakby sam wysłał, że to nie jest jakaś firma. Przynajmniej tak wygląda po opakowaniu, bo jest to jakiś karton po czymś. Okej. Jakby nie mam rodziny w Polsce, która mogłaby mi to wysłać, a z tą, którą mam w Polsce, no to się widzę na święta. Plus jeszcze jest babcia, która raczej nie wysłałaby InPost Mobile paczki, bo ona nie wiem, czy ma w ogóle telefon taki, wiecie, na który można pobrać aplikację. Więc trochę się boję, ale no nie wygląda jak bomba, więc myślę, że możemy otwierać. I tu jest rożek i kinia. Więc ewidentnie jest to do mnie, nie jest to pomyłka. Ja jestem mega ciekawa, od kogo to jest. O, jest jakaś koperta, więc może się dowiem. O, maseczki dostałam. Mega słodkie. I taki zestaw. O, fajny, bo chciałam sobie jakiś zapach świąteczny do domu kupić, więc właśnie myślałam o tym, że jak w podstawówce dostawałam takie zestawy, to je oddawałam mamie albo babci, a teraz chciałabym taki <laughs> dostać, dosłownie dzisiaj o tym myślałam. Natomiast najbardziej mnie ciekawi, kto mi to wysłał. Ojejku!
I'm gonna cry! Jeszcze z nią gadałam wczoraj i nic nie powiedziała! Ojejku, Aroszek dostał takiego Batmana i czekoladkę. Jezu, jaka słodka! A ja myślałam, że to bomba. Boże, przesłodkie! Dobra, muszę do niej zadzwonić. Myślałam, że może być to ktoś z widzów, kto na przykład zamawiał coś z Vinted i ogarnął, gdzie jest mój paczkomat. No bo wydaje mi się, że widać, z którego się nadaje. I szczerze mówiąc, no najbardziej obstawiałam, że to może być ktoś po prostu z widzów, bo naprawdę nie przychodziło mi nic do głowy. Przesłodkie!
Okej, umyłam się właśnie. Musiałam umyć włosy, bo widziałam, że mam jeszcze trochę pofarbowane czoło. Teraz jest zdecydowanie lepiej. Ale jak byłam z Alą, to nie udało mi się kupić świątecznych ozdób, po które specjalnie generalnie jechałam, bo chciałam jeszcze kupić jakieś świąteczne fajne rzeczy, ale nie było nic, co by mi się podobało. Natomiast kupiłam sobie krem do twarzy z Sorei, był na promocji za 16 zł i moje pierwsze wrażenie, że jest spoko. No, skusiło mnie, nie ukrywam, ładne opakowanie, <laughs> ale jakby po pierwszym użyciu moje odczucia, że jest w porządku. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale skończył mi się mój krem na dzień, więc musiałam sobie jakiś kupić i właśnie padło na ten. A teraz idę się ubrać, bo zaraz mam gości.